Po rocznej przerwie spowodowanej pandemią COVID dziewiętnaście spotykamy się, by w sposób uroczysty rozpocząć rok szkolny dwa tysiące dwudziestego drugiego dwudziestego trzeciego. Jest to ważny rok dla tych najmłodszych po mojej lewej stronie i dla tych najstarszych po mojej prawej stronie. Pierwsi rozpoczynają swoją przygodę ze szkołą. Tutaj znajdziecie swoich przyjaciół, z którymi być może będziecie przyjaźnić się całe życie. Tutaj poznacie litery, nauczycie się czytać, nauczycie się liczyć. Przed klasami ósmymi ważny egzamin w maju. Przystąpicie do pierwszego ważnego swojego egzaminu, egzaminu ósmoklasisty, który tak naprawdę zadecyduje, gdzie później będziecie kontynuować swoją naukę. Dla wszystkich jest to kolejny rok wysiłku i wytężonej pracy. Mam nadzieję, że także rok licznych sukcesów, że powtórzymy sukcesy z ubiegłego roku, gdzie wielu uczniów zdobyło tytuł laureata konkursów, gdzie były duże osiągnięcia sportowe. Myślę, że ten rok będzie, jeśli nie lepszy, to nie gorszy niż poprzedni. Także dzisiaj musimy pamiętać, że w historii naszego kraju nie zawsze pierwszego września rozbrzmiewał dzwonek rozpoczynający rok szkolny. osiemdziesiąt trzy lata temu, pierwszego września, wasi rówieśnicy zamiast pierwszego dzwonka usłyszeli samoloty i spadające bomby. Także dzisiaj u naszych sąsiadów za wschodnią granicą nie w każdej szkole na Ukrainie zadzwoni pierwszy dzwonek. Mamy też wśród naszych uczniów, uczniów z Ukrainy, którzy tutaj schronili się w naszej miejscowości przed trwającą w ich kraju wojną. Byli już tutaj w ubiegłym roku, więc myślę, że się już tutaj u nas zaklimatyzowali, dobrze się tutaj czują. My mamy szczęście, że żyjemy w czasach pokoju i możemy się nim cieszyć. Na progu nowego roku szkolnego wszystkim życzę, żeby ten rok był rokiem nauki stacjonarnej. Chyba najbardziej tego życzę sobie. By wszystkie zajęcia odbywały się stacjonarnie, byśmy mieli wiele sukcesów, byście przeżyli tutaj tylko i wyłącznie radosne chwile. Wszystkim uczniom, wszystkim nauczycielom w nowym roku życzę wszystkiego najlepszego.
Mam nadzieję, że ten rok szkolny, rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwudziesty trzeci będzie jeszcze lepszy od poprzedniego, byśmy mogli stacjonarnie cały czas uczyć się, zarówno nauczyciele mogli z wami pracować i tej wspaniałej współpracy między nauczycielami a uczniami wam życzę, między e, nauczycielami a rodzicami, żebyście razem współpracowali, a to na pewno wyjdzie. Wyjdzie edukacja naszych najmłodszych, byście zdobywali, można powiedzieć, góry. Wszystkiego dobrego życzę wam wszystkim na ten nowy rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwudziesty trzeci. Byśmy spotkali się na koniec roku i nie płakali, jak tu jeszcze przed wejściem niektórzy. To tylko rozpoczęcie roku dzisiaj, jeszcze można się pobawić, więc za chwileczkę wracacie jeszcze na swoje podwórka, na swoje place zabaw, ale jutro niestety już do szkoły, do ławki, ale z przyjaciółmi, ze znajomymi możecie też pobaraszkować, pobawić się na przerwach. Wszystkiego dobrego.
Poczet sztandarowy, sztandar szkoły odprowadzić.